W tym miejscu, pomiędzy tymi dwoma sosnami. Tak mi się wydaje, że to będzie ok miejsce. Dzień dobry, chciałem Was zaprosić na nowy odcinek. Oto z takiego miejsca. Mam takie małe pisklątka. Sokół tutaj je wysiedział obok w kurniku, zrobiłem mi takie miejsce i są takie słodziaki małe. W dzisiejszym odcinku będzie trochę ciekawości, bo są te pisklaki. Troszkę oświetlenia zamontowałem dodatkowego i też są kaczki, ale to potem zobaczycie. Ale przyjemnie, jak jest tak ciepło. No i tak, o, tu mi wiatr zwiał. Mam tak, dwa halogeny, 16 W. 16 W, 1500 lumenów. Klasa tam szczelności chyba jest 65. Słuchajcie, no i chcę sobie zamontować w tym miejscu na pewno na rogu jeden tutaj w stronę domu. Jeden sobie myślałem zamontować, w sensie ten drugi, tutaj gdzieś na drzewie, tylko gdzieś chyba na jakimś wisienniku, na jakiejś desce, żeby tutaj trochę wystawał spod tych gałęzi i żeby troszkę mi tutaj ten ogród oświetlił. Myślę, że będzie fajnie. Mam tą baterię tam non stop naładowaną przez to słońce, tak co, czemu nie wykorzystywać tego? To co, zabieram się do roboty. O, widzicie? Pływają tam rybki. No, udało się. Były tutaj bliżej, ale oczywiście jak ja się zbliżyłem, to uciekły. Ale o co mi chodzi? Tutaj właśnie zobaczyłem, że coś tu pływa i chciałem wam pokazać. Wpadłem na pomysł, przypomniałem sobie, że mam tutaj taką kłodę. Nie wiem, jak to nazwać. No, proszę bardzo, tutaj nasi tu byli. Tak to wygląda. Oj, się my to wyrzucimy do kosza. No niestety. Jedni śmiecą, drudzy zbierają. Swego czasu tutaj woda przyniosła mi taką Gałąź, kłodę, nie wiem. I chyba zrobię z tego słupka pod tą lampę. Nie będę tego wieszał na tych sosnach, tylko mam świder, wywiercę dziurę, zamontuję tą lampkę i postawię to tam. Będzie bardziej stabilne, bo jakby gdzieś wiatr wiał czy coś, to mogłoby mi to spadać z tych gałęzi, musiałbym to gdzieś mocować. No, myślę, że więcej kombinacji. Lepiej będzie zamontować tego słupa. No i wytargałem tego badyla. Tam wydaje mi się, że to jest prezent od jakiegoś bobra, bo to ja był podjedzony chyba. Ale fajnie wygląda, cały bez kory. Tylko zanim go wezmę i wkopię, zamontuję, to muszę na nim zawiesić lampkę. No bo potem wiadomo, że byłoby ciężko. I tak, przytargałem tą kłodę tutaj, przygotowałem sobie peszel. Zamontuję wszystko, no i będziemy wkopywać. A wy lądujecie na dach. No dobra, i teraz obrócę to na drugą stronę i zamontujemy lampę. Teraz to zasylikonuję. Oj, nie w tą stronę, żeby tej lampy nie. Dużo silikonu, dużo, niech tam wejdzie wszędzie. Co no? Nie wygląda to źle. Kabla. No ile jest, to jest. Powinno chyba mi starczyć, jak nie, to będę chyba coś musiał połączyć. No trudno. Dobra, zabieram się na tyczenie tego miejsca i świder i wiercimy. A więc postanowione w tym miejscu między tymi dwoma mi się wydaje, że będzie ok. Nie będzie tego słupa aż tak strasznie widać w tych gałęziach. No i dobra. Nie wiem, jak ja to teraz postawię, ale jakoś sobie muszę dać radę. No i jest.
Ona sama w sobie jest krzywa i tak <laughs> dzisiaj wygląda. Ale ja tu jeszcze troszkę podprostuję. No i zobaczymy, tutaj jeszcze te gałązki powyciągamy, tak żeby troszkę zasłaniały i będzie fajnie. Okej, no to chyba teraz mnie czeka kopanie. Tutaj patrzyłem sobie, wystarczy tego kabla. Przekopię to tutaj gdzieś w tym miejscu, zrobię jakąś puszeczkę i połączę to z tą lampą, która będzie w tamtą stronę. Mam takiego tutaj szlaufa starego, to go wezmę, wykorzystam jako taka osłona dla tego kabelka. I to kopiemy. No i ciągniemy, zobaczymy, czy dam sobie radę z tym sam. O kurczę, chyba będzie problem. Chyba będzie problem, muszę iść po pomoc. Okej. Dobra, dzięki. No i tak, wykop jest zrobiony. Nie będę tego głęboko jakoś kopał, bo nie ma sensu. I co? Wkładam ten peszel z tym kablem, z tym szlaufem do tego wykopu i potem na budynku tutaj wezmę sobie do góry, przejadę i no i tą puchę tam gdzieś zamontuję i będę to łączył. No, zasilikonowałem i teraz obłożę to sobie tutaj kamieniami, żeby troszkę to zabezpieczyć. Jeszcze przyniosę na górę. O, nawet całkiem nieźle wygląda.
No i chyba fajnie wyszło. Tutaj zasypane. Elegancko. Ja jestem zadowolony. Jeszcze tylko w środku, ale już nie mam siły. To chyba wieczorkiem. Bo w środku mam oświetlenie, tak sobie spokojnie mogę to skończyć później. I małe odwiedziny. Kurczaczki już są bez kwoki. I ładnie sobie rosną. No i tu kogucik mój sobie siedzi, a kurka sobie śmiga tu na polu. Wiecie, następny dzień. Efekt końcowy wygląda tak. Dodałem taką budkę, tylko sam taki suchy badyl, tylko żeby to też to jakoś wyglądało. Mam nadzieję, że wygląda. No i zakupiłem takie sterowanie do tego. To jest typowo chyba do taśm LEDowych. No ale za chwilę wyląduje w tym miejscu. No i słuchajcie, jest zamontowane. Wieczorem będziemy patrzeć, jak to działa, a teraz kaczki. No i mam dwie kaczuszki. Jest to rasa biegus. Prawdopodobnie ten czarny będzie samczyk. Miejmy nadzieję, że ta jasna będzie samiczka. Jest to Rico i Kowalski. Czemu Rico i Kowalski? No bo wyglądają jak pingwiny. <laughs> Zobaczcie, jakie są wypionowane. Ten ciemny to Kowalski. Miejmy nadzieję, że tu będą się fajnie chować w tym moim kurniku. No i takie troszkę urozmaicenie, bo kaczek w sumie jeszcze nigdy nie hodowałem. A są naprawdę fajne, ciekawe. No i sobie będą tutaj żyły razem z kurami. Czy będę im robił osobno jakiś lokum? No jest taka opcja, bo pewnie lepiej by było, gdyby nie były razem z kurami, no bo one też troszkę sobie paskudzą po swojemu. I prawdopodobnie będą miały jakieś swoje lokum. No ale to się jeszcze okaże. Na razie niech sobie tutaj chowają. Mają tutaj taki mały skwerek, troszkę im tu zagrodziłem. Tymczasowo. Na noc idą do środka. No i mam nadzieję, że będą zjadały te ślimaki, jak podrosną. Będę je puszczał tutaj na trawnik. I zobaczymy, jak to będzie wyglądało. No i tak, jeżeli jeszcze jesteście, to dotrwajcie do końca tego odcinka. Światło bardzo fajnie świeci, przynajmniej teraz jest jasno, jak idę do kurnika. Tutaj też jest ściemnianie, rozjaśnianie i to też działa. Tu mam taką opcję na pół świecenia.
Można tutaj to regulować. No zobaczcie, teraz jest połowa. Teraz jest maksymalnie, można to ściemniać, czyli to ściemnianie, rozjaśnianie jak najbardziej działa. Jedynie co na pewno ma ten pilot gorszy zasięg. No ale co, fajnie to wygląda. Jest jasno. Jestem zadowolony. Dzięki za oglądnięcie tego odcinka i do następnego. Cześć.